Podbiegniemy do Robsona. Może go zobaczymy na światełkach, mamy czerwone, ale zaraz się będzie zmieniać, kurwa! Nie zobaczymy, Gumball tam stoi! Nie, poczekajmy. Zobaczymy. Gumball, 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 Gumball. Robert! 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 Robert, to jest hardkorowy koksu!
Siła jest, nie lipy.
Jest siła, nie ma lipy! The Dudson!
Napierdalamy.
Nie! Piona, stary, bardzo się cieszę, że cię spotkałem.
Dzięki bardzo.
Normalnie Betsafe będzie zadowolony.
Tak, tak.
Jakąś pamiąteczkę dostanę od ciebie?
Coś masz stikera jakieś? Masz ten, ten. iPhone cover, iPhone cover.
Robert, kurczę, dziku ty, ale masz łapę, ja pierdzielę.
Może być.
To jest siła, to jest moc.
Już skierowanie.
Bicki.
No ja nie mam.
Dobra, zaraz macie niebieskie, do zielone.
No, okej.
Hej, cześć!
Hej.